Linia numer 102. Kierunek Dąbrowa Górna. Kościuszki, Dworzec PKS. Następny przystanek Kościuszki Paderewskiego. Następny przystanek Ścinawska. Na żądanie. Następny przystanek Księginicka. Na żądanie. Następny przystanek Księginice. Następny przystanek Księginice Wieś. Na żądanie. Następny przystanek Księginice. Następny przystanek Składowice. Na żądanie. Następny przystanek Składowice. Następny przystanek Ustronie. Na żądanie. Następny przystanek Ustronie. Następny przystanek Dąbrowa Górna.